A więc zapraszam teraz pierwszy napój i będzie to palionek. I chciałbym się dowiedzieć, dlaczego przyszedłeś tutaj do tego konkursu oceniania napojów.
Ponieważ chciałbym wygrać, ponieważ jestem najlepszym napojem.
No w sumie racja, no może, znaczy nie wiem, czy jesteś najlepszym, bo cię nigdy nie kosztowałem, bo jakoś cię nigdy w sklepie nie widziałem. Ale pierwsza konkurencja polega na tym, że oceniam butelki napojów youtuberów, więc w sumie jesteś butelką i jesteś w sumie idealną butelką napoju palionek.
No właśnie, dlatego musisz mnie wybrać. Zobacz, jaki jestem czaderski.
Widzowie, jak uważacie, powinienem go wysłać do lajka czy do Xa? Bo na moje oko powinienem go wysłać do lajka, ponieważ ma zieloną butelkę i lajk też jest zielony, więc w sumie palionek, wysyłam cię do lajka.
Ale czadersko, dzięks.
No dobra, to skoro palionek poszedł do lajka, to teraz czas na Pimpka. No i teraz przyszedł czas, żeby ocenić butelkę Pimpka i zobaczmy, jesteś niebieską butelką, fajny rysunek czerwonego pieska z arbuzem, napis Pimpek trochę ucięty. Co powiesz o sobie?
To, żebyś mnie wybrał. Wybierzesz mnie?
No i w sumie co, czekaj, ja cię nie wybiorę, ale może widzowie cię wybiorą. Jeśli chcecie, żebym Pimpka wysłał do lajka, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli do Xa, to zostawcie subskrypcję. Zobaczymy, co wybierzecie. Ale na twoje szczęście widzowie zostawiają łapki w górę, dlatego idziesz do zielonego pomieszczenia.
Wiedziałem, że pójdę do zielonego pomieszczenia. Dzięki!
Chociaż tak średnio mi się podobała ta butelka, ponieważ ten napis był trochę krzywo wklejony, ale dobra, nieważne. Zapraszam kolejną butelkę. Didi Soczek, dlaczego raz, że jesteś małą butelką, dwa, twój napis jest odwrócony i nie widać, co jest tam napisane.
Hu, jestem twoim soczkiem. Musisz mnie wybrać.
No dobra, no chciałbym cię wybrać, ale wybieram same ładne butelki, a niestety moja butelka nie jest zbyt ładna, ponieważ jest napis w odbiciu lustrzanym. Nawet widać u góry takie fragmenty zielone i krzywo wklejony obrazek na butelkę.
No co ty, jestem czaderską butelką. Dawaj, wybierz mnie, daj mnie do lojko.
No niestety nie mogę dać ci do lajka, bo jesteś brzydką butelką. Nie wierzę, że mówię to o moim soczku, ale no niestety. Didi Soczku, idziesz do Xa.
O, ty pożałujesz.
O nie, widzowie, co ja właśnie zrobiłem? Mój własny soczek odrzuciłem, ale w sumie słusznie, bo ponieważ butelka była bardzo brzydka. Zapraszam kolejną osobę, a kolejną osobą będzie Wojanek. Witam cię bardzo serdecznie.
Jestem wojankiem!
No wiem, że jesteś Wojankiem, przecież widzę napis Wojanek, widzę twojego skina i widzę tutaj truskawkowo-malinowy smak.
Czaderski, nie? Pewnie już próbowałeś, dlatego wybierz mnie do lajka.
Tak, próbowałem, ale smakuje mi bardziej pomarańcza, ale dobra, nieważne, to nie jest ocenianie smaków, tylko ocenianie butelek i etykiet teraz, więc w sumie masz bardzo ładną etykietę, więc mogę cię wysłać do lajka, bez problemu.
No i dzięki! Tak właśnie myślałem, że mnie wyślesz.
No, tu nie ma co więcej gadać, naprawdę podoba mi się ta grafika na tej butelce.
Ale jestem ciekawy, czy mi się podoba. Ale jestem ciekawy, czy mi się spodoba ostatnia grafika na butelce soczku Szarkiego, więc zapraszam ją.
Siema Didi, to ja, butelka Szarkiego i on mnie tu wysłał, żebyś dał mnie do super lajka.
Do super lajka mam cię wysłać? Niemożliwe, przecież Szarki... Nie no, znając Szarkiego, to by tak powiedział. Ale spójrzmy na twoją butelkę, widać tu rekina, widać twojego skina, jest soczek Szarki. No niby ładna butelka, podoba mi się, ale czy na super lajka zasługujesz?
Myślę, że zasługuje. Wybierz mnie!
No dobra, dostajesz w tej konkurencji super lajka.
Huhu.
No dobra, no to w takim bądź razie w pierwszej konkurencji przechodzą dalej Palionek, soczek Pimpka, Wojanek i soczek Szarkiego. Odpada niestety mój soczek. A druga konkurencja polega na tym, że będziemy oglądać obrazki od tych napojów, jakie mają tło na przykład w sklepach albo na jakichś reklamach. A pierwszy będzie... Myślałem, że Pimpek, bo nie zauważyłem soczku Szarkiego, bo jest taki mały.
Siemano, to ja. Dobra, byłem już super lajkiem, to i tak chyba wygram. Zobacz mój obrazek.
No dobra, pokaż mi. Ej, całkiem fajne, ej, podoba mi się, tylko mało realistyczne. Te rekiny w ogóle nie są realistyczne, tylko takie narysowane.
No dobra, czy to ma jakieś znaczenie? Zobacz, jak to pięknie wygląda.
No wygląda to pięknie, ale nie mogę zdecydować jeszcze. Muszę chyba zobaczyć od reszty obrazki, żeby wysłać cię do lajka albo do Xa.
Nie, masz się wysłać.
Nie, nie mogę cię teraz wysłać. Stań przy tutaj tym obrazku, a ja sprawdzę inne obrazki i wtedy zdecyduję, kogo gdzie wyślę. No dobra, Pimpek, dobrze wiesz, jaka jest konkurencja, dlatego wyskakuj ze swojego zdjęcia i pokaż, jak wygląda twoje tło.
No dobra, pokażę ci. No to, bo ono jest naprawdę, naprawdę dobre.
Wow, ten obrazek jest mega realistyczny, wygląda, jakby był z prawdziwego życia. I to mi się na serio podoba w porównaniu do Szarkiego, bo Szarki ma takie tło narysowane, które w ogóle nie jest realistyczne, a to jest mega realistyczne.
No oczywiście, że jest mega realistyczne. I co, fajnie wygląda? Lubisz arbuza? Bo ja lubię.
Lubię arbuza, ale wolę pomarańcze. Ale wiesz co, stań koło tego obrazku, ja sprawdzę od innych youtuberów jeszcze obrazki. No dobra, Wojanek, teraz ty musisz pokazać mi swoje zdjęcie, bo na przykład od Pimpka jest mega super.
Wojan Team! No pewnie, że ci pokażę. Dawaj teraz tu ci pokażę. O, Wojanek. Zobacz, jaki czaderski.
Ej, to też jest super, zobaczcie, nawet pokazuje ten obrazek, jaki jest smak tego napoju truskawkowo-malinowy. Pimpek ma tam arbuzowy. No ten Szarki ma tak mało realistyczny, ale no dobra. Podoba mi się twój obrazek, Wojanku.
Ale ekstra, że ci się podoba.
No dobrze, wiesz, jakie są zasady. Pokazujesz obrazek, ja mówię, że jest fajny i przechodzisz dalej albo odpadasz. Jak możesz zauważyć, każdy już youtuber dał swój obrazek, teraz przyszedł czas na ciebie, Palionek.
No pewnie, dobra, czekaj. W takim razie palionek pokażę ci obok Wojana. Zobacz na to.
Wow, ej, dobra, wygląd taki dżunglowy, realistyczne kiwi, wygląda to na to, że to jest napój kiwowy. Kiwowy? Soku kiwi, nie wiem, jak się to odmienia. Czyli mogę powiedzieć tak, na pewno Palion idziesz do lajka.
I wow, dzięki, że idę do lajka, no to lecę.
Wiesz co, Wojanek, twój obrazek też mi się tak bardzo podoba, że ciebie też dam do lajka, możesz tam biec i stanąć sobie na chwilę.
Wiedziałem, że mnie tam dasz od początku.
No dobra, to teraz przyszedł czas na soczek Pimpka albo Szarkiego. Pimpek, wiesz co? Ty też pójdziesz do lajka, bo też mi się podoba ten obrazek. Jest taki realistyczny i podkreśla to, jaki masz smak napoju.
Haha, czyli ten głupek Szarki idzie do Xa, haha, wygraliśmy, chłopaki.
Szarki, niestety, wszyscy przeszli do lajka, a ktoś musi odpaść i wypadło na ciebie, ponieważ twój soczek jest mało realistycznym tłem.
Co mało realistycznym, ty durniu, pożałujesz tego, powiem wszystko Szarkiemu.
No to mów, ja nawet po tym obrazku nie wiem, czy to jest smak winogronowy, czy borówkowy, bo są dwa smaki pokazane. No i przyszedł teraz czas na trzecią konkurencję, a trzecią konkurencją będzie opowiadanie dowcipu i liczę na to, że Palionek twój dowcip nie rozśmieszy.
No dobra, mogę ci w takim razie opowiedzieć kawał, bo on jest naprawdę, ale to naprawdę <laughs> mega śmieszny. A więc przychodzi pies spawacz do baru i mówi do barmana, poproszę palionka. O kurde, gadający pies, powinieneś pracować w cyrku. A pies spawacz na to, a co, potrzebują spawacza? <laughs>
<laughs> Ej, dobra, mega zabawny dowcip, przechodzisz do lajka. <laughs> No dobra, Palionek przeszedł do lajka, więc teraz przyszedł czas na Wojanka.
Halo, jestem Wojanek i opowiem ci naprawdę, ale to naprawdę śmieszny żarcik. Mama pyta Jasia, dlaczego masz mokre włosy, a Jasiu na to, bo całowałem rybki na dobranoc. <laughs>
<laughs> No tak, ale to mega śmieszne, bo wsadził głowę do wody, gdzie były rybki, dlatego. Dobra, dobra, było mega zabawne. Idziesz do lajka, Wojanek. No i teraz został Pimpek, mam nadzieję, że on mnie rozśmieszy w jakiś sposób.
No chyba raczej, że cię rozśmieszę, nie? Bo mam mega, ale to mega śmieszny żart. A teraz słuchaj tego. <laughs> No dobra, opowiem ci żarcik. Jak nazywa się kot, który leci? Kotlecik. <laughs>
Nie wiem, co cię bawi, bo mnie nic nie rozśmieszyło w tym dowcipu, bo co? Bo kot i kotlecik? Nie, nie, to nie jest śmieszne, Pimpek.
W ogóle się nie znasz na żartach, jesteś beznadziejny!
No to w sumie nie chciałem ci mówić, że idziesz do X-a, ale jak już do niego poszedłeś, to idź do tego X-a, Pimpek. Przyszedł czas na czwartą konkurencję, a czwartą konkurencją to będzie opowiedzenie mega straszną historię, jaką oni przeżyli, albo słyszeli, albo widzieli. I niech pierwszy opowie może Wojanek tą historię.
Dobra, słuchaj, bo ta opowieść jest naprawdę straszna i przede wszystkim prawdziwa.
Wojanek to był napój, który pojawił się pewnego dnia w szkolnym sklepiku i Żabce. Miał smak gumy balonowej i świecił w ciemności, ponieważ ten wojanek to był trochę podrobiony. Dzieci piły go jednego po drugim, aż przestały mówić. Z ich ust wydobywał się tylko jeden szept. Więcej. Następnego dnia sklepik był pusty, a w jego miejscu tylko rząd różowych butelek. Każda z nich miała oczy.
Ale co to powiadasz, jak to każda butelka miała oczy?
No miała i co, straszne?
Czekaj, czekaj, czyli że te dzieci zamieniały się w butelki, czy o co chodzi?
Tak, zamieniały się, ponieważ te dzieci zostały tymi wojankami. <laughs>
O nie, dobra, jest to straszna historia, nie wiem, czy dasz radę, Palionek, przebić tą historię.
Ta historia była dla ciebie straszna, słuchaj tego, bo ta jest naprawdę prawdziwa. Napój palionek pojawił się znienacka, tak po prostu nagle, zielony, kuszący o smaku kiwi. Dzieci mówiły, że po jednym łyku czuły się inne. Nie spały, nie mrugały.
Jak nie spały? Jak nie mrugały?
Ich oczy stawały się jasno-zielone jak etykieta butelki, a gdy ktoś pytał, co się dzieje, odpowiadały tylko: palionek patrzy.
Co?
I wtedy już nic nie dało się cofnąć.
Ale jak Palionek patrzy? O czym ty mówisz?
Jak mnie nie dasz do zielonego i nie wygram, to się dowiesz.
Widzowie, ja chyba muszę palionka dać do zielonego, bo ja nie chcę się dowiedzieć, co się działo dalej w tej historii. Wygrywasz, palionek, idź do zielonego. Szarki, dzisiaj będziemy testować napoje od wszystkich youtuberów, którzy wypuścili swoje napoje albo je wypuszczą.
No i czadersko, chodźmy w takim razie skupić te napoje.
No to chodź, Szarki, do tego sklepu, trzeba kupić jakieś napoje do tego testu. Dzień dobry, chciałbym kupić po kilka napoi.
Dzień dobry, dzieciaczku, witam cię w moim sklepie.
To ja witam bardzo pana, bo chciałbym kupić dzisiaj po dwa napoje każdego napoju youtuberów, żebym mógł je przetestować i nagrać taki filmik na TikToka.
Te soczki mają końcową datę ważności, dlatego za łapkę w górę i subskrypcję będziesz mógł odebrać to.
Ale ekstra, widzowie, wystarczy, że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję i będę mógł wziąć te wszystkie napoje za darmo i nie będę musiał wydawać na nie pieniędzy, więc liczę na was. 3, 2, 1. Zostawili już wszystko?
Tak, zostawili, dlatego możesz sobie je wziąć.
No to biorę dwa napoje od Szarkiego, biorę dwa napoje od Didiego, czyli moje napoje. Biorę oczywiście dwa palionki i dwa wojanki. Pewnie zapytacie, dlaczego wszystko biorę podwójnie, bo biorę też dla Szarkiego. Szarki, Szarki, kupiłem nam wszystkie napoje, jakie były w tym sklepie.
Czadersko, Didi, no to dawaj te napoje, musimy je wypić. Jestem mega ciekaw, jak smakują.
Też jestem mega ciekaw. Najpierw zacznijmy może od twojego napoju.
Dobra, to jest naprawdę dobry pomysł, a więc spróbujmy. Niam, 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 <laughs> pychota.
No ja też się napiłem i powiem ci, że smakują borówkowo i naprawdę mi przyjemny jest to smak. Nawet wyczułam trochę winogrona.
Tak, to naprawdę jest przyjemny smak, dlatego dawaj kolejną butelkę, te mi smakuje.
Też mi smakuje, dlatego odstawiam go na półkę i skosztujmy teraz mojego soczku, który jest o smaku pomarańczowym, bo ja kocham pomarańcze.
No Didi, wiesz, ja nie lubię pomarańczy, no ale i tak jest nawet niezłe.
Co, jak tak możesz powiedzieć? Czekaj, skosztuję. Ej, naprawdę jest to dobre, o co ci chodzi?
No, wiesz co, no jest takie okej, mógłbym to kiedyś jeszcze wypić.
No dobra, to w takim bądź razie teraz skosztujmy palionka czy wojanka, co chcesz najpierw?
Dawaj teraz wojanka, a na koniec palionka.
No to trzymaj i ja pierwszy testuję. Truskawka, malina to nie są moje smaki, nie smakuje mi.
Moje też to mi w ogóle nie smakuje, bez sensu.
Wiesz co, ja je wywalam, nie mam zamiaru ich tutaj trzymać i je pić.
No dokładnie, ja też to wywalam, obrzydlistwo.
Dlaczego to wywaliłeś w moim domku? Nie, to trzeba wyrzucić poza domek, o, w tamto miejsce.
Dobra, dawaj teraz tego palionka, on na pewno będzie dobry.
No to trzymaj w takim bądź razie palionkę, ja też kosztuję i... Ej, tobie też tak dziwnie smakuje on?
No, tak mega nawet dziwnie bym powiedział. Chyba to jest średnie, wiesz co, zrobię to, co ty zrobiłeś z wojankiem, po prostu to wyrzucę.
Ja też to wyrzucam, bo mi nie smakują te dwa napoje. Na szczęście nasze są superanckie.
O, ktoś wyrzucił napoje do eksperymentów, jak czadersko, przydadzą mi się. Tylko co by tu z nimi zrobić? Może użyję je jako broni nuklearnej, albo nie wiem, ożywię je? Pomyślę w moim laboratorium. Dobra, przygotowałem ekstra potkę, która ożywi te napoje, tylko muszę je na początku postawić, dlatego teraz je postawiłem i czas rzucić potkę, niech zaklęcie działa. Wow, to zadziałało, ciekawe, czy te napoje żyją.
Ja nie mogę, Wojanek, jestem mega wkurzony. Te głupie dzieciaki wyrzuciły nas do śmieci. Powinniśmy być najlepszymi napojami.
Ja nie mogę, wy naprawdę żyjecie. Co tu się dzieje? Ale czadersko, ale nie możecie być tacy źli, nie po to was stworzyłem.
Doktorku, ty się lepiej nam tutaj nie wcinaj, bo to wszystko to nie jest twoja wina. Chcemy ci w ogóle podziękować, że nas ożywiłeś, a teraz idziemy rozprawić się z tymi głupimi dzieciakami.
Szarki, powinniśmy na przykład zrobić jakiś test innych rzeczy od youtuberów, na przykład może jakieś kanapki youtuberów albo batoniki.
Wy głupie dzieciaki, pożałujecie tego, że wyrzuciliście mnie i Wojanka.
Ale o czym ty mówisz? Po prostu do mnie... Ej, chwila, dlaczego ty, palionek, żyjesz?
To nie jest twój interes. Chcę was tylko poinformować, że rozwalę wam cały domek i nie mówię o tym słabym, tylko tym większym. Widzimy się za niedługo, głupki.
Ej, chwila, Szarki, skąd ten palionek wie o naszym drugim, większym domku? Musimy tam szybko biec i go ochronić przed nimi. Szarki, na co czekasz? Trzeba szybko rozwalać tą podłogę, żeby wylać w lawę? Skąd tutaj lawa jest?
No bo ja Didi przygotowałem coś takiego awaryjnie na wypadek kosmitów czy coś, no i okazało się, że to na wypadek Palionka i Wojanka.
No kto by pomyślał, że nas Palionek i Wojanek zaatakuje, dlatego szybciej musimy dookoła naszego domku zrobić tą lawę.
No już robię ją wokół domku, Didi.
No dobra, Szarki, wykopaliśmy już wszędzie dziurę, teraz wystarczy, że musimy to wszystko zalać teraz lawą dookoła domku, żeby nie zaszli nas od tyłu.
No, nie powinno to być problemem, Didi już się za to zajmuje.
No dobra, Szarki, dookoła domku jest już wylana lawa i nie ma szans, że przejdą oni przez tą lawę.
No miejmy taką nadzieję, bo nie znamy ich i co potrafią.
Na przykład wiem, że są butelkami plastikowymi i że jak przejdą przez na przykład przez kaktusy, to na pewno się ta butelka przedziurawi i cały płyn z nich wyleci.
To jest dobry pomysł, Didi, a ja tutaj postawię obsydian.
Ale ci zazdroszczę, też bym wolał chyba stawiać ten obsydian niż wszędzie dawać kaktusy, które się tak długo ustawia przed tą bazą.
A no tak, bo to będzie naprawdę ciężkie.
Jak myślisz, jak wysoki musi być ten tutaj mur z kaktusów, tak żeby ich zatrzymał?
No, Didi, wydaje mi się, że to musi być naprawdę wielki mur, tak wielki jak ten obsydianowy, no ale przynajmniej mamy pewność, że się nie dostaną.
Nie ma opcji, że zbuduję tak wysoki mur z kaktusów, przecież mi to zejdzie na wieczność.
Dobra, postawiłem mur z obsydianu, teraz stawiam te kaktusy.
I to jest świetny mur z obsydianu, nie ma opcji, że się dostaną do nas od tyłu albo od boku, my jesteśmy przygotowani na nich wszystkich od przodu, więc tutaj z przodu musimy dać najwięcej zabezpieczeń, Szarki. No dobra, skoro mamy już przed naszym domkiem wielki mur z kaktusów, no może nie tak wielki jak z obsydianu, ale teraz w tym miejscu, nie wiem jak ty, ale ja uważam, że trzeba wykopać wielką dziurę, żeby wylać fejkową wodę, Szarki.
No i czadersko, oni pomyślą, że to prawdziwa woda i w to wejdą, a to nie będzie prawdziwa woda.
Bo jak widzowie nie wiecie, jak ktoś wejdzie do tej wody, to zadaje mu obrażenie, jakby wszedł do lawy. Na pewno potrzebny nam jest przed domkiem alarm, który będziemy mogli kliknąć, jeżeli ich zauważymy. I jest on mega głośny! Szarki, nie odpalaj tego cały czas, bo pomyślą, że już ktoś nas atakuje i wtedy przyjdą szybciej.
No dobra, nie klikam go.
No to skoro mamy kaktusy, wodę, to teraz potrzebna nam jest na przykład ściana z pajęczyny. A ścianę z pajęczyny zrobię jednym kliknięciem, wystarczy, że wpiszę komendę i mamy już taką wielką ścianę, która nas odgradza od naszej bazy i od nich. A przed tą pajęczyną postawię może takie pułapki, w które się wejdzie, to one